I dobrze panu się mieszka w Gdyni?
Oj, pięknie, cudownie, szczególnie ostatnie trzy miesiące, bo się przeprowadziłem na koniec Gdyni i blisko lasu mieszkam.
A cóż?
A mieszkałem w centrum i centrum już miałem dosyć.
No przede wszystkim to jest miasto nowoczesne, bardzo dynamiczne, świetnie wykształcona młodzież jest w rankingach wszystkich Pols- yy, znaczy się licea i tak dalej są w czołówce Polski.
Tak.
Także przyszłość należy do Gdyni.
A czym dla pana jest Gdynia?
Dla mnie? No miastem rodzinnym przede wszystkim. To jest lokalny patriotyzm też, nie?
Lubi pan nasze miasto?
Oczywiście.
Dobrze, no to zrobiła niesamowite na mnie Gdynia i mam nadzieję, że jod, który wdychamy, nam pomoże i nie będziemy już chorować więcej, tak?
No, Gdynia jest dla mnie miejscowością taką wypoczynkową. Kojarzy mi się oczywiście z morzem, akwarium gdyńskie kojarzę to najbardziej, kilka takich mniejszych pomników, o i skwer Kościuszki i ta tutaj góra, nie pamiętam jak.
No, Gdynia jest dla mnie akurat miejscem zamieszkania, ale z czym mi się kojarzy? No, lubię Gdynię, jest nowoczesna, przyjazna, dużo miejsc rozrywkowych, mało miejsc dla dzieci niestety. No, ładna jest Gdynia, lubię Gdynię po prostu.
Samo miasto Gdynia to jest moje miasto. Mieszkam od urodzenia w najlepszym mieście w Polsce, nie zamierzam się stąd ruszyć. I tak to wygląda.
A za co pan lubi Gdynię?
Za, za, co, za klimat, za y, historię, za nasz klub Arkę Gdynia.
A jakie jest pana ulubione miejsce w Gdyni?
Oj, to ja Gdynię lubię od bulwaru po, po, po Wiczlino i od Cisowej po Kolibki.
No, mówimy do kamery pani. Podoba nam się, cóż nam się, najbardziej podoba nam się morze. No i oczywiście te ptaszki, codziennie przychodzimy, karmimy je.
Morze. Przede wszystkim.
A dlaczego? Takie skojarzenie?
Nie wiem, najba- najbardziej chyba takie charakterystyczne miejsce.
A lubi pani Gdynię? Lubi pani tu przyjeżdżać?
Tak. Tak, tak, jak najbardziej.
Ja mam przede wszystkim sentyment do morza i zawsze wyjazd nad morze to jest dla mnie największe święto. Podoba mi się tutaj, że jest e, dużo fajnych sklepów, mili ludzie, dużo zieleni w mieście.
Weź się zapnij.
No.
Ja się uczę. Ej, mam coś powiedzieć?
Czym wam się kojarzy Gdynia?
Z łabędziami.
Co wam się podoba w Gdyni?
Yy, jak wyżej, łabędzie. Nie, ładny, dostęp do morza jest bardzo
Dostęp do morza, pogoda też jest bardzo ładna, nie jest za ciepło, nie jest za zimno.
I ludzie, tak?
Ludzie są w porządku.
Przyjemniejsi niż ci z centralnej Polski.
Co nam powiesz o Gdyni? Czym dla ciebie jest Gdynia?
Gdynia nas urzekła, szczególnie morzem, plażą. Jesteśmy prawie codziennie i jeszcze się nam do tej pory nie znudziło.
Gdynia jest pięknym miastem, pięknie położonym.
Stare miasto, młode miasto.
To jest jedno z najładniejszych miast, które ja uważam od, od początku. Bardzo się cieszę, że tu mieszkam.
Od, od kiedy pani mieszka w Gdyni?
Od czterdziestego piątego roku, a ja się tu urodziłam. W Gdyni. Jestem starą gdynianką, starszą jeszcze.
Czyli Od samych początków.
A ja od czterdziestego piątego roku.
siedemdziesiąt parę lat.
A mają Pani ulubione miejsce w Gdyni?
Skwer Kościuszki, bulwar, bulwar.
Bulwar, tak.
Moje ulubione miejsce to jest Skwer Kościuszki. Tam spaceruję. No co mi się jeszcze podoba w Gdyni, to jest w ogóle moje miasto rodzinne. Także, No, prawie że siedemdziesiąt lat, bo ja się urodziłam w Gdyni, mówię, moje miasto rodzinne.
Jak długo Pani mieszka w Gdyni? Rodowita Gdynianka.
Rodowita Gdynianka, tak.
E, ma Pani jakieś może zastrzeżenia? Życzenia dla Gdyni? Co by Pani chciała zmienić?
Co by Pani Gdyni życzyła w osiemdziesiąte piąte urodziny?
osiemdziesiąte, żeby już właściwie prezydent Szczurek tak bardzo nie zamurowywał tej Gdyni, tego centrum Gdyni, to mi się nie podoba.
Lubi Pani zieleni?
Tak, tak, jak najbardziej.
No chyba porty, stocznie.
A jakie jest Pani ulubione miejsce w Gdyni?
No Kamienna Góra. Jestem tu ciągle na Kamiennej Górze. A wczoraj byłam, to było tak jak w górach. Słońce świeciło mocno i śniegu pełno. Myślałam, że jestem w zimie.
Długo...
A to przecież ku wiośnie.
Myślę, że całe otoczenie Gdyni jest bardzo oryginalne, bo są i góry, i morze, i, i dużo zieleni. No na pewno bulwar, Kamienną Górę, jacht klub, także jestem...
No a chciałaby Pani coś zmienić w Gdyni? No nie wiem, jakieś takie...
To znaczy nie myślałam jeszcze w ten sposób. Tyle się zmienia po prostu w ostatnich latach, że myślę, że to ciągle nas zaskakują te zmiany, ale wszystko jest na tyle atrakcyjne, że, że nie czuję potrzeby jakichś specjalnie radykalnych zmian.
Co przede wszystkim swoje miejsce pracy. A poza tym całą Gdynię lubię, <laughs> bo jest nowa, jest śliczna, słoneczna. Także wszystko, co w Gdyni, to jest na pewno ładne.
No a chciałaby Pani jakoś zmienić, nie wiem, jakieś nowe pomysły?
Na pewno bym nie chciała takich ogromnych budynków w Gdyni, jakie są, jakie się pobudowały w ubiegłym, w ubiegłych latach. Także wszystko, cała niska zabudowa Gdyni, owszem. A Gdynia y, podoba mi się, dlatego że jest dużo miejsc do spacerów. Tutaj jest bardzo fajny, centralny, centralny, bardzo fajny punkt. I, i każdy może tutaj przyjść i, i po prostu sobie pospacerować. Przecudowne miasto. Polecam dla wszystkich.
W Gdyni lubię wszystko właściwie. Podoba mi się architektura, Najbardziej morze. Mieszkam zresztą w dzielnicy Oksywie i brzeg i zatokę widzę codziennie przez okno z kuchni.
Czyli główne skojarzenie ma Pani z morzem?
Z morzem, oczywiście. Gdynia to morze.
Dobra.
Wszystko lubię w Gdyni. Dla mnie Gdynia to jest wszystko.
Nie podoba mi się Gdynia. Jestem sam z Gdańska, a dokładnie z Wrzeszcza. I mieszkam od trzech lat w Gdyni i nie zamieniłbym Gdyni na żadne miejsce w tej chwili na świecie.
A dlaczego?
Dlaczego? No świetnie się tu wychowuje dzieci, fantastyczne miejsca dla, do spędzania wolnego czasu, wszędzie blisko. Małe miasto sympatyczne, urzędnicy w urzędach. Wszystko działa okej, naprawdę. I komunikacja, urzędy. Mieszka się tu dobrze.
A jakie ma Pan pierwsze skojarzenia z Gdynią? Z czym się kojarzy?
Takie powietrze, przestrzeń do życia.
W Gdyni najlepiej lubię spacerować po bulwarze, po skwerze Kościuszki, bo są to piękne miejsca. No i na plaży, wiadomo, mamy piękną, czystą plażę, zadbaną. W ogóle Kamienną Górę bardzo lubię, spacery po Gdyni. Bardzo lubię Gdynię.
Bardzo mi się podoba. Od niedawna przyjeżdżam dość często do Gdyni, ponieważ mieszka tu nasza córka i wnuk. I zresztą no, to, że tutaj dzisiaj jesteśmy, to też jest dowód na to, że Gdynia nam się podoba.
I przeżyłam tutaj drugą wojnę światową. I złości mnie, jak ktoś swastyki pokazuje, bo nie wie, co to znaczy. To jest obóz koncentracyjny i, i, i po prostu okupacja. No i co?
A mo-
A Gdynia nasza jest piękna, coraz ładniejsza. Chodzimy tu często na spacer na bulwar. No i co ci tu jeszcze powiedzieć?
To tak, w każdym razie jedno z najpiękniejszych miast w Polsce.
To znaczy Gdynia jest pięknie położona, bo jest wśród wzgórz położona.
Nie wyprowadziłbym się z Gdyni.
No i mieliśmy możliwość wyprowadzenia się do Warszawy, ale Warsza- Gdynia jest naszym miastem.
Gdynia to przepiękne miasto, nowoczesne, przede wszystkim słoneczne, chociaż przed chwileczką słoneczko zas- zaszło, ale jest ślicznie tutaj.
Mhm. A co pani, co pani się kojarzy z Gdynią, ze słowem Gdynia? Co pani pierwsze na myśl przychodzi?
Mhm. Dar Pomorza.
Dar Pomorza?
Mhm.
Mhm.
Powietrze to jest bardzo ładne i miasto się rozbudowuje, jest nowoczesne. Skwer Kościuszki jest piękny, ten bulwar jest piękny, plaża, można świetnie wypoczywać. To jest fajnie w ogóle.
A co panu się kojarzy ze słowem Gdynia?
Gdynia, stocznie, port, Rybołówstwo, przetwórnia, morze.
Najbardziej nam się w Gdyni podoba morze, tak? Które możemy codziennie widzieć i oddychać świeżym powietrzem, tak nam się bynajmniej wydaje, wiesz? Jeszcze jakieś pytanie ciekawe?
A- A może mm, co pani się kojarzy ze słowem Gdynia? Taka pierwsza rzecz, która przychodzi na
I nieodłącznie, wiesz, od dziecka kojarzy mi się morze.
Aha, czyli...
Czyli tylko i wyłącznie woda niebieska, plaża i, i to jest coś najpiękniejszego, co w tej Gdyni kochamy.
No przede wszystkim morze, wybrzeże, morze, teatr muzyczny, skwer Kościuszki.
Z morzem oczywiście. <laughs> Ze stoczniami, ale już mało teraz ze stoczniami. Z morzem.
Bardzo, bo my od urodzenia tutaj mieszkamy.
Jesteśmy Gdynianie.
Mają Państwo jakieś ulubione miejsce w Gdyni?
No ja mam szczególnie Klif Orłowski. Molo i tamte strony.
A pani?
A ja, a ja... Nasz skwer Kościuszki bardzo piękny jest.
Ale z powodu spacerów, czy jakieś inne się, nie wiem.
No, sentyment w ogóle do, do, do morza i, i piękna przystań z tego względu.
W szczególności z morzem, ze skwerkiem Kościuszki.
Trudno mi odpowiedzieć, bo wszystko. Tak naprawdę bardzo lubię Gdynię. Podoba mi się plaża razem z bulwarem, podoba mi się stary kościół na Oksywiu, który jest przepiękny. Podoba mi się to, że mamy szerokie ulice i dużo miejsca, mamy parki i mamy fajną młodzież.
No. A co się pani kojarzy z Gdynią? Na przykład tak jakby ktoś do pani powiedział Gdynia, to jakie pierwsze skojarzenie by było pani?
Dzieciństwo moje, ponieważ tu się urodziłam i tu mieszkam. Co jeszcze mi się kojarzy z Gdynią? Powtórzę, morze przede wszystkim. Orłowo z pięknym klifem i, i molo. To są pierwsze skojarzenia.